Dzień dobry. Kiedy zmienimy kod master podany w instrukcji na już swój własny, taki, którego nikt inny nie zna, możemy przystąpić do programowania mm, klawiatury kodowej, do zaprogramowania y, kodów y, użytkowników końcowych. Jak widzimy, klawiatura świeci światłem tylko niebieskim, świadczy to o tym, że jest gotowa do przyjęcia takich kodów. A żeby wprowadzić taki kod, musimy wpisać y, sekwencję kodów, którą podam za chwilę. Zaczynamy od wpisania, wciśnięcia gwiazdki oraz wpisania nowego kodu master, czyli jeden, siedem, dziewięć, trzy. Następnie wciskamy gwiazdka, dwa, gwiazdka, jeden, gwiazdka, kod do otwierania drzwi. W naszym przypadku będzie jeden, cztery, sześć, trzy i potwierdzamy gwiazdką. Widzimy, że klawiatura jest zaprogramowana prawidłowo, bo potwierdziło to miganie zielonej i czerwonej diody, a teraz możemy to sprawdzić w bardzo prosty sposób. Wciskamy jeden, cztery, sześć, trzy, czyli nasz kod do otwierania drzwi i potwierdzamy kluczykiem. Widzimy, silnik działa w sposób prawidłowy, zielona dioda zapaliła się, potwierdzając poprawne zaprogramowanie kodu użytkownika.